Dla mnie osobiście faktycznie bardzo ważny element, który był takim jednym z, z elementów mojego wystąpienia mówiącego o priorytetach tej kadencji, mianowicie działania samorządu województwa, które mają być ukierunkowane w różny sposób na to, aby zwiększyć udział kobiet w życiu publicznym, aby te cały czas nierówne proporcje starać się wyrównywać. I jednym z pierwszych pomysłów, który nam przyszedł do głowy z Departamentem Dialogu i Partnerstwa Obywatelskiego, z panią dyrektor Zwarycz, to to, aby przeprowadzić konkurs, bo on ma takie dwie, dwie funkcje. Z jednej strony już stwarzamy możliwości, aby nasze organizacje pozarządowe realizowały zadania, które mają w głowie i które chcą, żebyśmy, żebyśmy sfinansowali, chcą realizować na rzecz właśnie aktywizmu kobiet, ale z drugiej strony to miało dla nas funkcję poznawczą również, bo w ten sposób taki dość wcześniej nam nieznany obszar, nie znaliśmy zapotrzebowania, jakie jest. Będziemy na podstawie tych wniosków wynikających z tego postępowania, o którym pani dyrektor myślę, że za chwilę jeszcze powie w kilku zdaniach, ile było ofert, ile było pieniędzy i co się z tym wydarzyło, ale to ma być dla nas również taki, taki przyczynek do tego, żeby kolejne nasze konkursy i kolejne nasze działania również jako samorządu województwa mieć trochę więcej wiedzy na ten temat. Jestem przekonany, że, te, że ten pierwszy konkurs był takim właśnie potrzebnym momentem do tego, żebyśmy zrobili ten pierwszy krok. Również dlatego, że przy okazji część naszych organizacji pozarządowych zorientowało się, że aby móc działać z pieniędzy samorządu województwa na rzecz aktywizmu kobiet, to trzeba zmienić zapisy w statutach, bo my możemy tylko wspierać takie organizacje, które mają zapis mówiący o wspieraniu działań na przykład na rzecz równego traktowania w swoim statucie. Ale na szczęście wśród naszych organizacji takie organizacje są. Dzisiaj się z nimi spotykamy i bardzo, bardzo się cieszę. Proszę mi wierzyć, że to dla mnie bardzo dobry dzień, żeby, że właśnie wy, udało nam się wyłonić te projekty. Jestem przekonany, że one wniosą bardzo dużo dobra w naszą przestrzeń publiczną. I ponieważ spora część z tych, którzy są beneficjentami tego konkursu, to organizacje, które są nam doskonale znane. To daje nam pewną gwarancję tego, że to zostanie dobrze wykonane, ale będziemy bardzo szczegółowo obserwować każde nasze działania, które finansujemy z pieniędzy publicznych, one są monitorowane przez nas, ale te w sposób szczególny ze względu na wagę, o której powiedziałem, ze względu na to, jak ważny dla nas jest aktywizm kobiet, ze względu na to, jak ważny dla nas jako dla regionu. Nie mówię o samorządzie województwa czy o Szymonie Ogłazie. Mówię o tym, że dla regionu ważne jest to, aby, to, aby tak samo traktowane były obie części tego regionu, bo jak dobrze wiemy, kobiet jest troszeczkę więcej niż mężczyzn. No a jak przyjrzymy się różnym wskaźnikom mówiącym o partycypacji, uczestnictwie w różnych ważnych gremiach, to tak nie jest, no może trochę inaczej sprawa wygląda w Urzędzie Marszałkowskim, bo my jesteśmy mocno sfeminizowani, co mnie bardzo cieszy, ale powinno tak być wszędzie. Szanowni Państwo, jeszcze raz ogromne uznanie dla wszystkich, którzy dzisiaj te, te umowy odbiorą od nas. Spotykamy się i będziemy już również rozmawiać dzisiaj bezpośrednio po konferencji o realizacji, o tym, co jeszcze możemy wymyślić, jak, jak działać tak, aby ten postulat mówiący o zwiększeniu udziału kobiet w życiu publicznym, o wyrównywaniu tych, tych dysproporcji do końca kadencji jak najlepiej realizować.